Siemano, miałem kłodziszem dzisiaj pojeździć, jakoś jazdę testowo się zrobi. Zaleję sobie tylko olej i płyn. Jadę do pisara, kurde, zawieźć Hondę, żeby pisar koła zmienił. To od razu zobaczymy, tam pisar policzy za te wymiany. I co tam dalej? No dalej się zobaczy, nie? Kurwa, powiem wam, dzisiaj jest lany poniedziałek, kurczę, święta, ale <laughs> ja pierdzielę, tyle roboty się zrobiło do eventu, że nie wiem, czy się wyrobię nawet, żeby te sprzęty porobić. Tu człowiek swoich nie ma czasu zajrzeć, kurde. Powiem wam, że mocowo to ta Honda to, kurde, jedzie słabiej jak pitbike. Tam do trzeciego biegu coś to jedzie, ale już wyżej to <laughs> czuć, że to ciężki motor. Tutaj to pewnie wentylator jest dołożony. No bez kitu. Z tym kluczykiem to jaja, kurde. A dobra, czaję, bo mam wbity bieg. A, dobra. Czy on na... A, bo nie ma czujnika do tego. Nie ma czujnika do sprzęgła i musi być luz. Trzeci bieg. Ale wiecie co, ja wiem, dlaczego ona tak jeździ. Z tyłu ma zębatkę jakieś 42 albo 45, a z przodu ma taką też większą to zębatkę i dlatego ona tak słabo przyspiesza. Jakby jej dał z tyłu ze 3 zęby więcej, byłaby wolniejsza, ale by miała siłę jechać, bo ona na trójce to powiem wam, że kurde, jak 125.
Ale fajnie jedzie. Ale fajnie jedzie.
Wiesz co, ta Honda, ona tak jedzie jak 125, patrz jak ona ma z tyłu malutko zębatkę i z przodu też ma taką wielką lochę. Jakby jej z tyłu dać większą, no ham.
Ale bardzo fajnie jedzie.
Trochę o wydech obciera. No i DB Killera ma wkręconego, to cicho chodzi. No dobra, pisar ten, kurwa.
Kupiłbym sobie coś takiego.
Jako to z tyłu? Co?
No kupiłbym sobie coś takiego.
Kurwa, z tyłu 18 ma. Dobra, pisar, pokaż te opony, powiedz ile chcesz i ja spadam.
To leżą.
Co, te do sprzedania?
Nie no nie. Nie, ale bez kitu kupiłem sobie coś takiego, żeby wiesz, tak pojechać gdzieś, zajechać, nie?
No.
Zajebisty motorek.
Tu masz wszystkie, czekaj. Osiemnastki masz do tej. Wszystkie w dół.
Te to są osiemnastki?
Nie, wszystkie w dół. Od tej do w dół są osiemnastki.
O. Kurwa. Nie wiem, to którą temu gościowi wziąć?
Jak nie dla mnie, to możesz tą najdroższą wziąć.
A ile za to? A która to najdroższa? Czekaj, no to która ma takiego bieżnika? Ta to też za dużo nie ma. Ta chyba ma sporo. To osiemnastka jest? Kurwa, tylko jakaś ona taka...
To jest która piąta? 110.
A ta na samym dole to co to za opona?
Mitas F07 140 80 18.
Kurde, tak patrzę, to chyba ta ma największy bieżnik.
Albo ta.
A no, ta też taka nawet, kurde.
To jest Michelin chyba.
To weź mu tego Maxisa wrzuć, bo widzę, że ona taka ładna jest, no.
Tego?
To czyli tak, z przełożeniem ta będzie 115, a ta 105. Ta?
No.
Czyli ci będę musiał dać 230, czekaj, 220 zł.
115 i 105?
No, 200, no 220 zł. No dobra, pisar, to chuj. To zostawiam to. Nawet jak dzisiaj tego nie zrobisz, to wezmę najwyżej go jutro, bo kurwa, dzisiaj trochę inna robota. Patrzę, hamulce słabe, a tu ze wszystkich tych...
Weź, to nie hamuje w ogóle, kurwa.
No właśnie ten, klocki.
Ty, ja zabrałem tutaj, że mówię chuj, ale wyjebę to.
Wiesz co, bo klocki ma, ale płyn hamulcowy spierdziela z tyłu.
Ale z przodu to w ogóle nie hamuje.
Bo z przodu nie hamuje, bo tarcza jest olejem na pewno zalana, bo jak postawili ją, to aż zlak, to aż kapie.
Boże, ty dupa jebana mać.
Tu jeszcze w Kanamie takie sitko chciałem wyjąć, zobaczyć, czy nie ma żadnych opiłków, ale patrzę, że nic na nim nie ma, więc wkładam z powrotem, ono jest tu schowane. Ale jeśli chodzi o olej, no to kurde, dbany jednak był w tym silniku, bo naprawdę po rozebraniu silnik, jak ktoś nie oglądał wcześniejszego filmu z naprawy kosza, no to kurde, silnik naprawdę ładny. Trochę mi się powylewało. Dobra, wkręcimy teraz. <clears throat> I tego zaraz opłuczę, bo jeszcze CRF-a po ostatnich jazdach jest do umycia. <laughs> Kurde, zaraz wam pokażę, co się z CRF-a stało. Na minimum. Jeszcze trzeba dolać. Kurde, to ten olej to mi prawie cały pójdzie. Kurwa. No dobra, teraz jak będę miał zalany, to trochę godzin będzie można zrobić. A, patrzcie, co się z CRF-a stało. Chodziła do góry nogami i... Gdzie tu jest w niej odma? O, tu jest odma. Odma jest podłączona do airboxa, tylko nie wiem z której strony, chyba z drugiej, bo tu nie widzę, jak ona idzie. A idzie tak, że jedna strona idzie tutaj, a jest taki trójnik. A ta idzie, to coś idzie, o tutaj do airboxa jest podłączone.
I dalej się nie przejechałem tym kładem, kurde, masakra, jak to tak będzie szło, to ja nie wiem. Zalewamy oliwę. Kurde, mogłem zobaczyć, ile było na butelce, bym wiedział, ile wlałem, tak to będę musiał co chwilę ten korek wsadzać. <clears throat> Dobra, lecim, kurwa, dalej. Na razie nie jest źle, aczkolwiek ten licznik jest oporny, kurde. Bo dalej nie pokazuje prędkości, ale jeszcze sprawdzę sobie miernikiem, czy od początku tego kabla, jak on tu sobie idzie przez to wszystko do samego licznika, czy jest ten obieg, nie? <clears throat> Może być też tak, że kurde w tej wiązce, bo tutaj kable tak wszystkie idą. Mogłem to zrobić, w sumie nie pomyślałem, jak miałem plastiki zdjęte. Może być tak, że jest gdzieś przetarty kabel. O, tu na przykład ten pancerz nie wygląda za ciekawie. Muszę sobie zrywkę też zamówić. Ale fajnie teraz, patrzcie. Jak ten kosz zrobiłem, to tak fajnie rusza, bez takiego szarpania jak wcześniej. Wcześniej to mi tak szarpał, kurde, ten kład. A teraz tak fajnie rusza. O kurde, ja tu przejadę? Może być ciężko. Kurde.
Kurde, był czas, że tu się blasterem wjeżdżało. Bez kitu. No powiem tak, zadowolony jestem, kurwa. Kładzisz, chodzi, wchodzi. Wolałbym trójko wchodzić, ale jest trochę, kurde, na Radwanach nie jest tak stromo, bo kurde trójko, no zobaczę, czy trójko wejdzie. Tak sobie sprawdzę raz. Nie słychać, że się wentylator nawet załączał. Trzeba będzie mu dowalić boosta. Trzeba będzie Kładziszowi boosta dowalić. Wyjmiemy DB Killera i zarzucimy zębatkę trzynastkę. To będzie taki bardziej uniwersalny na żwirownię. Lepiej na żwirowni mieć krótsze biegi niż tak jak na te przeloty. Tym bardziej, że jak tu jechałem, to nawet H5 nie wrzucałem. O, wentylator zaczął chodzić. <laughs> Kurwa, się chyba rezerwa zapaliła, nie zwróciłem uwagi, czy miałem, jak wyjeżdżałem. To zaraz go nie pchać, kurde, znowu do domu. Dobra, spróbuję trzecim biegiem się wbić. Na trójce już, kurde, tak on ma siłę i na trójce się wkręcił, ale ten początek był taki, kurde, że za niskie obroty miał i zanim się wkręcił, to wjechałem, widzę, że słabiej niż jak na dwójce jechałem. A gdybym miał ząbek mniej z przodu, bym dał trójkę, to on by poszedł tak, żebym się wybił tu sporo więcej. No to właśnie, kurde, o tym mówiłem. Dlatego może być, że ten kład ma taki, on ogólnie zapierdziela, ale jak od niskich obrotów takiego trochę muła ma, kurde. Znaczy od niskich obrotów, to też, kurde, ledwo co jedzie. Dasz na czwórce czy tej trójce nawet ten gaz, to on tak od zera nie idzie. Zwłaszcza, że tu mam mało prędkość przy najeździe. Tutaj to nie wiem, czy przyatakuje, kurde.
O kurde, to chyba nie był dobry pomysł. Myślałem, że się złamę. Kurde, pewnie go zsunie. A, tak myślałem, że to nie był dobry pomysł. Kurde, to nie na moje zdolności taki ten. Kurde. <clears throat> Myślałem, że sobie tutaj zjadę nim, ale tu nawet nikt nie zjeżdżał, kurde. Trochę tu za duży, może jakbym się nie obesrał i tam dał gazu, ale jakby mnie przechyliło, to by wpadł do tej wody. Bez kitu. Póki co silnik suchy, nie widać, żeby tu coś się działo. Kurde, jaki to bieg wbity. Kurde, abym go tu ściągnął. Tutaj to już zjadę, bo tam to będzie masakra. On się od razu zsuwa do dołu, kurde. Panie, te kłady to nie są takie proste <laughs> jednak. Kurde, niedużo tu brakuje w sumie. Kurde, to najgorsze miejsce. Nie wiem, czy może nie lepiej tu zjechać do dołu i go tam bokiem jakoś wziąć. <laughs> Kurde, ale się zsuwa. Nie no, chujowo jest, wam powiem. Zaraz wyjdzie, że go nie złapię, to do wody poleci. O kurde, najgorszy moment, ten kawałek. Może nie pójdzie. Dobra, trzeba szybko jechać, to się mniej będzie zsuwał.
Kurde, tu może już by poszedł. Kurde, ktoś to jeździ na kładzie, to by wsiadł i pewnie zjechał, ale <laughs> ja to nie jeździłem w takich warunkach sporo czasu. Dobra, jakoś poszedł. Ale pierdzielę, drugi raz tam nie jadę. Muszę takie bezpieczniejsze zjazdy znajdywać. O kurde. Ty, na krawędzi. Życie na krawędzi, kurde. Dobra, jakoś poszedł. Ja pierdzielę. Trzeba chyba w Kanamie pomyśleć o małych dystansach, chociaż na tył. Przód jest jeszcze spoko, ale tył mógłby być odrobinę szerszy. Kurde, chyba zjedzie, nie? Kurde, wsiadać na to, czy lepiej to puścić? Dobra, jak spadać, to składem. Uff. O kurwa, nie odpalił. A, bo na gaszeniu. Tutaj to bym normalnie wjechał, tylko tam nie będę miał jak zakręcić, kurde. Tutaj też chyba bym wleciał. Chyba. Trochę jednak tam stromo na górze. Uhu. Nie no, myślę, że spokojnie bym tam wleciał. No dobra, to już spróbuję.
Kurde, tu się zakopię, jak zjadę. No dobra, chyba będę spadał. Trochę potestowałem kłada. Nie ma co szaleć za dużo, bo zaraz będę zbierał plastiki z niego. <laughs> O, za wysoki bieg.
Kurde, to była dopiero czwórka, myślałem, że to już piątka. O kurwa, ale mi się udało zaparkować. O, luks. Bieg zapięty, to chyba nie zleci. Kurde, trochę go przechyla. Brakuje czegoś. <laughs> Czekajcie na potrzeby filmu. O. Kurde. Utrzyma ta gałązka go, czy nie? O, stoi. <laughs> Ta gałązka przeważyła, że się udało wjechać. Ojeju, luksio, kurwa. Panie, straż czy co to? Kurde, w takim miejscu mogą być te zaskrońce pod tymi, pod kamieniami. A nawet się zdarzają, że i żmije występują. Kurde. Panie, słychać, że policja jedzie? Kurwa. Uff, no dobra, kurde, tyle. Sprzęt sprawny. Do eventu tylko łańcuch nasmarować. Tu w sumie nie widać, żeby coś na płycie od umycia ciekło. Cały silnik, patrzę, że suchy, kurde, w końcu. Po tych moich naprawach.